Szukał zaczepki. Wyrwał chłodnicę Szczytno, zdemolował samochód. Grozi mu 5 lat więzienia. Znak zapytania wgnieciony dach, pourywane lusterka, uszkodzone drzwi, urwana maska i klapa bagażnika, wyrwana chłodnica, pęknięta szyba czołowa oraz potłuczone klosze przednie i tylne, to lista zniszczeń, jakie w cudzym samochodzie spowodował 38-latek ze Szczytna województwo warmińsko-mazurskie. Za popełnione przestępstwo grozi mu do 5 lat więzienia. Policjanci przyjęli zgłoszenie dotyczące zniszczenia pojazdu marki Hyundai, który zaparkowany był na parkingu leśnym w okolicach rzeki Struga. Z relacji mężczyzny, który zgłosił interwencję, wynikało, że przebywał on nad rzeką w towarzystwie dwójki swoich znajomych. W pewnym momencie w okolicy pojawił się agresywny mężczyzna, właściciel Audi. Miał prowokować ich do bójki, dlatego cała trójka oddaliła się z tego miejsca. Agresor wpadł w taki szał, że wskoczył na pojazd, którym zgłaszający przyjechał ze znajomymi na rzekę i dokonał jego zniszczenia. Mundurowi we wskazanym przez 38-latka pojeździe ujawnili wgnieciony dach, pourywane lusterka, uszkodzone drzwi, urwaną maskę i klapę bagażnika, wyrwaną chłodnicę, pękniętą szybę czołową oraz potłuczone klosze przednie i tylne, poinformowała warmińsko-mazurska policja. Straty na 3000 złotych. Właściciel pojazdu, który przyjechał na miejsce interwencji, wycenił wartość poniesionych strat na kwotę ponad 3000 złotych. Sprawca zniszczeń niespełna 2 dni od popełnienia czynu sam stawił się w szczycieńskiej komendzie. 38-latek usłyszał zarzuty, do których się przyznał. Nie tłumaczył jednak swojego zachowania. Teraz o dalszym jego losie zadecyduje sąd. Za popełnione przestępstwo grozi mu do 5 lat pozbawienia wolności.